Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj przyszła wreszcie pora, żeby porozmawiać sobie o N L E Choppie, o jego karierze, która przed rokiem błyskawicznie wystrzeliła do góry i o problemach emocjonalnych i psychicznych, które za sobą ona przyniosła. Myślę, że jest to ważny temat do dyskusji. Sami też ostatnio bardzo nalegaliście na jakiś materiał o tym, więc dzisiaj właśnie to robimy. Dlatego szybko przypomnę jeszcze tobie o subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, no i już zapraszam was do oglądania.
Nie jara mnie smutek, więc po co nawijam tak w tekstach? Bo chcieli mnie zdeptać, chcieli mnie besztać. Znowu smutny Chris, znowu pada deszcz. Podasz rękę mi, czy olejesz, ej? Serce pełne krwi, demon dusi mnie. Demon dusi mnie.
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą polecam wam sprawdzić. Jeśli cię ona zaciekawiła, to link do niej masz w opisie i przy pewnym komentarzu też go znajdziesz. A ja dzisiejszą opowieść zacznę może od tego, jak w ogóle to się stało, że N L E Choppa w tym momencie jest w tym miejscu, w którym jest, czyli jest na samej górze światowej rap sceny. Jeszcze przed rokiem, gdy dwa tysiące dziewiętnasty dopiero wchodził w życie, prawie nikt nie miał pojęcia, kim jest ten młody chłopak. Jednak dokładnie dnia jedenastego stycznia właśnie tamtego roku N L E Choppa, który wówczas ledwo skończył szesnaście lat, wrzuca na swój kanał utwór pod tytułem Shota Flow, który całkowicie odmienia jego życie.
Yeah, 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 yeah. I am a menace. Keep me a ratchet.
Pamiętam to jak dziś, gdy właśnie mój kuzyn, którego bity swoją drogą często słyszycie w tle w moich filmach, mi wtedy go podesłał i od razu udało się wyczuć, że prawdopodobnie do czynienia mamy z przyszłą gwiazdą trapu. I tak się też stało. Choppa nie zatrzymał się i cisnął swoją karierę dalej do przodu. Co prawda tak wielkiego hitu jak Shota Flow już więcej nie stworzył, jednak kilka bardzo mocnych produkcji też w międzyczasie wypuścił. Coraz więcej eksperymentował ze swoim brzmieniem, dobrze kreował swój dalszy imidż. No i myślę, że takim X-faktorem jego kariery są przede wszystkim jego ruchy. Na dzień dzisiejszy pokuszę się o stwierdzenie, że są one najlepsze na obecnej światowej scenie rapu. Skutkowało to wszystko zarobieniem w ciągu siedmiu miesięcy dziesięciu milionów dolarów, jak się nam kiedyś sam pochwalił, oraz niedługo później skutkowało to podpisaną umową z wytwórnią muzyczną na kolejne osiem milionów dolarów. I przypominam, że chłopak w tym czasie miał zaledwie szesnaście lat i nic dziwnego, że tak wielka sława i tak wielka kasa w tak młodym wieku mogła mocno wejść mu na jego psychikę, bo wszystko wskazuje na to, że tak się właśnie stało. To znaczy raper też nigdy nie należał do najbystrzejszych i nie są to jakieś moje chamskie wywody bez żadnego poparcia. W końcu normalny człowiek nie bije się sam ze ścianą w swoim domu aż do momentu, w którym łamie sobie rękę. Innym razem N L E bił się z duchem, którego zobaczył w nocy na jednym z parkingów. Jednak w tym przypadku oczywiście nie o takie zaburzenia psychiki mi chodzi. Chodzi mi bardziej o jego mentalne załamanie. I przejdźmy może teraz do wszystkich sytuacji, które ostatnio mogły go właśnie w tym aspekcie złamać. Po pierwsze, jego Instagram. Tak, N L E Choppa podczas swojej kariery zbudował całkiem dużego Instagrama. Nie pamiętam, ile tam dokładnie uzbierał obserwujących, Na pewno było ich kilka milionów, jak ktoś pamięta, to pisać w komentarzach, ale niestety z niewiadomych powodów ten Instagram został mu usunięty. Skutkowało to tym, że CHOPPA postanowił założyć nowe konto na tym medium społecznościowym, jednak niestety znów zostało mu ono usunięte i obecnie pozostał tak jakby bez Instagrama. Tak jakby, bo jakieś tam konto N L E Choppy jest, ale z tego co wiem, w całości jest ono kontrolowane i prowadzone przez jego label i jak widzicie, nie ma ono też zbyt dużych zasięgów. I właśnie CHOPPA z tego powodu wielce ubolewa, ponieważ przez to nawet nie może promować swojej nowej twórczości. Nie może dać znać swoim fanom, że coś nowego wypuszcza. Co prawda ostatnio z tego co widzę korzysta on głównie ze Snapchata i jest tam jedną z największych postaci, jednak wiadomo, Snapchat to Snapchat i nie jest to Instagram. Po drugie, jego dziewczyna. Tak, to właśnie ta dziewczyna, która często na jego teledyskach dawniej się przewijała i która jakoś od zawsze mnie ogromnie wkurzała. Ta dwójka od początku wyglądała na zakochanych po prostu po uszy. Opowiadałem wam nawet kiedyś, że na dowód swojego uczucia zrobili sobie wspólne tatuaże, które już na zawsze ich miały połączyć. Czyli on zrobił sobie taki napis z jej imieniem tutaj za uchem, no a ona zrobiła sobie jego autoportret na plecach w dość widocznym miejscu. Wyobraźcie sobie teraz, co będzie myślał jej przyszły chłopak, gdy podczas ich figli CHOPPA ciągle będzie się na niego patrzył. I nie bez powodu powiedziałem też jej przyszły chłopak, ponieważ jakoś w grudniu z udziałem tej dwójki wybuchła ogromna drama. Drama, która ogólnie była bardzo rozległa. Wyciekło w niej wiele prywatnych screenów z rozmów tej pary i żeby dokładnie ją opisać, potrzebowałbym na to osobny odcinek. Jakbyście bardzo chcieli, to mogę coś o tym zrobić, no ale tak w skrócie. CHOPPA oskarżył dziewczynę, że ta zdradziła go chyba z jakimś futbolistą. W międzyczasie zdążył nagrać na nią tak w ogóle diss tracka, a ona natomiast oskarżyła go o to, że zdradził ją z jakąś inną laską, z którą zaczął się spotykać, gdy ta powiedziała mu, że jest z nim w ciąży. No właśnie, w ciąży. Maria, bo tak w ogóle ma ona na imię, jest w ciąży z N L E Choppą i choć podobno na początku chciała tę ciążę usunąć, to CHOPPA namówił ją, żeby tego nie zrobiła, bo chce już zostać ojcem. Napisał on nawet kiedyś takiego posta na swoim Instagramie. Mam malutkiego siebie w drodze. Oni mówią, że CHOPPA to tylko siedemnastoletni dzieciak, jednak w rzeczywistości stawiałem już czoła problemom dorosłego faceta, odkąd byłem małym chłopcem. Co do hejterów, którzy twierdzili, że jest zbyt młody na dziecko, jednak jego słowa tracą bardzo na mocy, gdy pod uwagę weźmiemy jego ostatnie wpisy na mediach społecznościowych. Popatrzcie tylko na to. N L E CHOPPA napisał: zabiję się ostatniego dnia grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Lepiej zadowolcie się mną teraz, póki jeszcze możecie. Moja muzyka będzie żyła z wami zamiast mnie. Przysięgam, moja muzyka wam wszystko wyjaśni, co powinniście wiedzieć. No i co mam wam powiedzieć? Są to ogromnie niepokojące wpisy, których broń Boże nie powinniśmy lekceważyć. Wiadomo, jak CHOPPA jest bardzo impulsywną osobą i kto wie, co pod wpływem emocji może sobie zrobić. Dzisiaj na przykład kolejny taki dziwny film wrzucił na swojego Snapchata, pisząc tak, że gdybyśmy tylko wiedzieli, przez co on przeszedł. Chłopak wyraźnie potrzebuje pomocy i wsparcia, które teraz powinniśmy mu okazać, którego teraz mu brakuje. W dodatku, co z tym jego synkiem, który już jest przecież w drodze. Wyobraźcie sobie, że ten mały za jakiś czas zacznie chodzić do szkoły i nagle na Twitterze swojego ojca widzi takie wpisy. Mówię wam, musimy wspierać CHOPPĘ, póki jeszcze możemy, bo doświadczenie nauczyło nas też, że takie wpisy mogą rzeczywiście kończyć się tragicznie. No a to już chyba wszystko na dziś, co chciałem wam przekazać. Jeśli doceniasz moją pracę włożoną w ten materiał i lubisz oglądać moje filmy, to zasubskrybuj ten kanał razem z dzwoneczkiem po więcej newsów ze świata rapu. Zostaw również lajka, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!